Witam Państwa bardzo serdecznie. Pora na granie o punkty tygodnia, czyli szansa na dodatkowe punkty właśnie na teraz w naszej zabawie. No jak widzicie, mamy już zagadkę, taką zagadeczkę. Właściwie tak. Ułóż litery w kolejności i odczytaj cztery przysłowia. Dokładnie tych czterech przysłowia należy podać się głośno i wyraźnie na antenie. A co trzeba zrobić? Jeżeli znacie to przysłowia te cztery, to wystarczy je wpisać na adres mailowy kontakt m t v polska małpa gmail kropka com, a w treści maila trzeba napisać słowo znam. I tylko to wystarczy, aby ta osoba została zakwalifikowana do udziału w naszym programie. Pamiętajcie, do wygrania nawet osiem tysięcy punktów w tym tygodniu. A ta nagroda skła-, składa się z dwóch części. sto punktów to jest nagroda gwarantowana, plus jeszcze siedem tysięcy dziewięćset punktów to jest nagroda bonusowa po udzieleniu poprawnej odpowiedzi na pięć pytań w ciągu trzydziestu sekund. Dobra, reżys-, reżyser, mam taką prośbę. Powiększaj tą zagadkę. Naprawdę bardzo bym prosił o powiększenie. Dobra, zostawimy na tło. Okej. Teraz zagadkę mamy już na pełnym ekranie. To co reżyser? Daj mi trzy minuty na sam początek. Mamy taką opcję? Trzy minuty. Dobra. Mam nadzieję, że w ciągu tych trzech minut zagadka zostanie rozwiązana. I zapraszamy Was do wspólnej zabawy. Także my nie znamy tej sekundy, jak Wy się zgłaszacie. No i czekamy, zapraszam Was serdecznie. Kontakt m t v polska małpa gmail kropka com, a w treści maila trzeba napisać słowo znam. Czekamy. No bardzo ciekawa ta zagadka. Naprawdę bardzo ciekawa. Najlepsze przysłowie. Nawet jak zapominacie, jakie to są te przysłowia, to do tego mamy internet. To co, klepiemy w internet znane polskie przysłowia. No i wiecie. Dwie minuty, czekamy. W każdej chwili można teraz tutaj trafić do studia. Linie są całkowicie otwarte. No i czekamy. Ja na chwilę zamilknę, a wy myślcie.
Ja cały czas jestem to w studiu. Także czekamy, moi drodzy. dwadzieścia pięć sekund, czekamy. Linie są całkowicie otwarte. Kto już wie, kontakt M J T V Polska małpa gmail kropka com, a w treści maila trzeba napisać słowo znam. Moi drodzy, kto pierwszy, ten lepszy. Taka jest podstawowa zasada. I uwaga, pięć sekund, czekamy. trzy, dwa, jeden. I uwaga, wracamy do studia. Ja nie wiem, reżyser, czy to cokolwiek pomogło właśnie na teraz. Może na razie nic to nie pomogło. Ty zdajesz sobie sprawę. Skoro zapominają, jakie to są te przysłowia. Reżyser, a daj teraz może tak. A może jeszcze raz dasz trzy minuty. Może jeszcze raz dasz te trzy minuty. Dobra. Mamy to. Nawet dodatkowych trzech minut. Mam nadzieję, że w ciągu tych trzech minut zagadka zostanie rozwiązana. Także my nie znamy tej sekundy, jak wy się zgłaszacie. W każdej chwili można mieć teraz tutaj maila w studiu. Linie są całkowicie otwarte i ta zagadka oczywiście potrwa tylko do najbliższego piątku, do godziny osiemnastej, czyli do jutra. Do jutra mamy tą zagadkę, bo już jutro rozstrzygnięcie zagadki tygodnia. Z tej zagadki rozstrzygamy już jutro. Na stronie internetowej M J T V Polska serdecznie Was zapraszam na godzinę osiemnastą.
No, a my czekamy cały czas na wasze zgłoszenia. No właśnie, bo my tutaj w każdej chwili możemy odbierać teraz wasze maile. Także może być nawet więcej osób czy coś, nie wiadomo. To wszystko zależy od was. Tak naprawdę to wszystko zależy od was. Podstawowa zasada przy tej zagadce. Kto pierwszy, ten lepszy. Także nie znamy tej sekundy, jak wy się zgłaszacie. Także naprawdę warto teraz skorzystać z tej okazji. Naprawdę. Serdecznie was zachęcam do brania udziału w naszych programach. Oczywiście nadajemy codziennie. Mówiąc wprost. No i czekamy na jedną osobę. Jedna osoba wystarczy. Czy to pan, czy pani, to już dla mnie nie ma absolutnego znaczenia. A daj nam jeszcze większe emocje. No właśnie. No i czekamy jeszcze. Mało czasu, pięćdziesiąt sekund jeszcze. Także w każdej chwili mogę mieć teraz wasze maile w studiu. Kontakt m t v polska małpa gmail kropka com, a w treść maila trzeba napisać słowo znam. Może wybierzmy razem tego maila. Ja mam z komórki, bo można z telefonu też korzystać, jeżeli ma taką aplikację i jest zalogowany. I proszę bardzo. Kontakt M T V Polska małpa gmail kropka com, a w treść maila trzeba napisać słowo znam. Zajmuję wam to w kilka sekund. Proszę bardzo. No i czekamy. trzy, dwa, jeden. Uwaga, mamy zero. No i czekamy. Dopóki jeszcze jestem, dopóki jest jeszcze ta zagadka, jeszcze nie zniknąłem z anteny, śmiało można się jeszcze zgłosić. Nie wiem, czy już nasi widzowie są już zmęczeni, czy nie. Nie mam absolutnie pojęcia, że teraz ja nagrywam, to ja nie wiem. Po prostu. Także ja nie widzę wasze czaty, bo ja nie wiem, jak wy piszecie. Zależy jak oglądacie, to ja nie wiem, czy widzowie są zmęczeni, czy nie, także nie wnikam.
Nie wiem, czy już są zmęczeni. Naprawdę tego nie wiem. Czy jest chociaż jedna osoba, w której teraz dokładnie się popatrzyła i zna te cztery przysłowia? To warto jej teraz się zgłosić. Na maksa. Kontakt M J T V Polska małpa gmail kropka com, a w treści maila trzeba napisać słowo znam. I ktoś wie. Dobra, zrobimy tak. Wszystkie te maile oczywiście są teraz brane pod uwagę. My rozstrzygniemy zagadkę już w najbliższy piątek o osiemnastej, czyli już jutro o osiemnastej. Regulamin naszej zabawy znajdziecie na stronie internetowej M J T V Polska. Link macie w opisie. Macie zarówno regulamin do programu Granie Punkty i Granie Punkty Tygodnia. Retransmisja z programu Granie Punkty też oczywiście będzie dostępna na YouTubie w całości. Trzymam mocno kciuki i za teraz bardzo serdecznie Wam dziękuję.